Cześć, zdarza się, że nie możemy zamknąć, a konkretnie zakluczyć, zamknąć kluczem drzwi. Tak ja mam w moim przypadku. Klamka wchodzi, ale klucz już nie. Pokażę Wam, jak to łatwo naprawić. Potrzebujemy ołówek albo coś do zaznaczania. Musimy sobie zrobić kreskę, zaraz Wam pokażę gdzie i jaką. I wiertarkę, fu, wkrętarkę albo śrubokręt, żeby wykręcić blaszkę i potem ją doszlifować. Ale najpierw pokażę Wam, jak zaznaczyć i sprawdzić, czy rzeczywiście ten zamknięty klucz nie wchodzi. Otwieramy sobie o, drzwi i zamykamy klucz. I teraz bierzemy ołówek i zaznaczamy sobie na framudze po lewej stronie górę i dół tego języczka. Możemy też głęboko zaznaczyć od klucza. Zamykam. Wejdę teraz do środka i widzę dokładnie, w którym miejscu e, mój klucz dotyka tutaj drzwi. Widzę górę, widzę dół i wydaje mi się, że jest całkiem dobrze, ale odkręcimy tę blaszkę. Możliwe, że też prawo-lewo trochę mogły, to są drewniane drzwi, mogły napuchnąć. Również prawo-lewo trochę ten klucz może już się zwichrować i nie trzymać. W związku z tym tę blaszkę odkręcamy i otwór na, na klucz, na język klucza trochę sobie powiększymy. O, ała. Bierzemy ten element i idziemy go przeszlifować. Można by to oczywiście powiększyć ręcznym pilnikiem i prawdopodobnie skończy się tak, że i tak ręcznym pilnikiem będę to kończył. Natomiast pomożemy sobie na razie szlifierką. Zmienimy narzędzie. Zmienimy narzędzie na grubsze i zaraz wracamy. Wymienię tę tarczę cienką na taką grubszą. Odłączam oczywiście fleksę. O. Zdejmujemy cienką, zakładamy grubą. Obracamy do góry nogami. Uwaga, bo to może być ciepłe, także nie dotykam w miejscu, gdzie pracowaliśmy. I mocujemy. Jak widzicie, tu są takie ostre elementy, ale one są i z jednej, i z drugiej strony mocno cieniutkie. Wjechałem tutaj tym, tą szlifierką dosyć mocno. Także teraz weźmiemy ręczny pilnik i po prostu te ostre elementy spiłujemy i będzie super. Kciuk w górę. Przymocowałem i ręcznym pilnikiem tę górną i dolną krawędź troszkę tę zjeżdżamy.
Jeszcze ostatnie szlify papierem ściernym. Chodzi też o to, żeby nie było żadnych ostrych zadziorów. Przechodząc obok, żeby sobie nie zadrzeć czegoś. Dobra. Idziemy przykręcać i zobaczymy, czy teraz pasuje. Dobra, przykręcamy naszą blaszkę. Na razie przykręcę tylko na górną i dolną śrubkę, bo jeżeli trzeba będzie poprawiać, no to nie chcemy się przecież męczyć, nie? Chwila prawdy. Klamka działa, to wiedzieliśmy. Można by, jeżeli to by ta, to nasze działanie nie przyniosło efektów, jest też opcja, żeby ten język, który wychodzi, zakluczając, zamykając na klucz drzwi, też go trochę spiłować i w ten sposób sobie problem rozwiązać. Natomiast u nas się dzisiaj udało. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!